Dobra, siema. Siema, siema. <laughs> Jak zwykle piszę. A, <laughs> dziękuję ci bardzo. Wika3536. No. Po wczorajszej kłótni nadal się z nią kłócę. Tak. I jeszcze z tym Damon Salvatore się kłócę. Ej, on mnie zablokował, czy mi się zdaje? Ale świnia. Tak, mówię tutaj przy widzach. Damon Salvatore. Jaki tam Damon Salvatore? 8, znaczy 008. Nie lubię cię. Oficjalnie cię nie lubię. Co ty gadasz? Na pewno to... A tak w ogóle nikt oprócz mnie i ciebie jej nie zna ze szkoły. What? What? What the... Lip? Co on tam... Co tam szuka? Zaraz co tam nie szukam. Jezus Maria. Od Leny dla Łukasza. Dobra, w tym odcinku patrzymy sobie na Froma. Na Froma, tak, na Froma. Na From. A to jest moje, ha. Jestem koniem, fantastycznym koniem. Jestem kupą. Żarcik, jestem kupą, kupą śmiechu. Mam członka. Ja jestem kim ja jestem. Jestem szczęśliwa. Okradłam Getin Bank, zjadłam, podeszła do buta mojego dziadka, który nie leży w grobie. Jestem szczęściarą, że ma takich rozumiejących mnie rodziców i obchodzi mnie, co robi Putin. Kocham swoich braci. Aha, to dam na chwilę stop. Dobra, jestem.
Przydałoby się tak zrobić trochę Starcoins. Chciałabym sobie wreszcie coś kupić. Tak, chciałam sobie wreszcie coś kupić. Chciałam sobie wreszcie coś kupić. Nie. Straszne lagi mam. Muszę poprawić kamerkę. Znaczy, nieważne. Ładne masz loki. Ładne masz loki. Ładne masz loki. Powie ktoś to głupie hej it? Chciałam coś sprawdzić. Tak. Naprawdę to chciałam sprawdzić, czy da się dać animki do... Animki, czy da się dać animki do. Kurde. Do listy życzeń. No, do listy życzeń. 84 fame. <gasps> OMG. Zakupy, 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 zakupy. Damon salwatore. Dobra. Znowu mi coś tam muli. Dziękuję, że mi muli. Dziękuję bardzo ci, dziękuję, że mi muli. Jak się z tym uporam. Dobra. Teraz... No, już jestem po tej króciutkiej przerwie. To trwało dosyć parę sekund. Parę sekund dosłownie. A jeszcze muszę polecić mój kanał. Tessa Gray. <laughs> Zrobiłam takie fajne coś. Tak, i chcę teraz to polecić znajomym. Tak, chcę to polecić znajomym. Mój kanał to właśnie starałam się, żeby to tak fajnie wyglądało. Tak, starałam się. Pamiętniczek. <laughs> Mój pamiętniczek, rzecz jasna. Co ja robię? Ja miałam do sklepu iść. To jak ja mało Starcoins mam. Szczęście, że się to zmieni. Dodam sobie kiedyś do listy życzeń rzeczy diamont. No, no. Jej, pełna skarbonka! Dwa tyśki mam. O. Jak chodzisz, to szkoda ta. O ty. O ty.
Tak, poczekajcie chwilę. Dobra. Tutaj nie wiadomo co, więc to. Przyciszę to trochę. No. Ej, ty egoistka. No. Yeah, 5 Star Coins dostałem. No. Come on, my bitch, we die. You catch my eye. I you wanna fly. You're so alive. Life is the big hurry right. Come on with it till we die. Chcę to przyciszyć. Chcę to przyciszyć! Chcę to przyciszyć. No. 7 minut już nagrywam. Dobra, dobra, dobra. I pogramy w takim razie. Nie chcę każdego odcinka nazywać nudnym. No powie ktoś to hey it. A ja nie piszę. Obrażam się chyba. Dobra, dam na chwilę stop. Dobra, jestem. I mam dość tego czekania. Tak, mam dość. Nieważne. Jest nareszcie. Jeśli mi teraz będę miała lagi, coś chyba zrobię. Tak. Tak, tak. YouTube'a wejdę. Ach, to to. Tak, jeszcze mam mieć lagi na YouTube. Zaje fajnie. Dobra, chyba wiem, jak to nazwę. Lagowaty odcinek. Tak. Nazwę to lagowaty odcinek. No i znowu lagi. Dziękuję za lagi.
Posłuchamy. Dobra, i tak mi zarywa. Thank you very much. Ta gwiazdka jest cały czas tutaj, tak, ale nieważne. Dobra, myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Już 10 minut. 10? Chyba 10 minut nagrywam. Tak, nagrywam. 10 minut. Z racji, że są lagi. Chyba coś mam z tymi racjami. Jeśli to mi się teraz nie włączy, to odcinek kończę w tej chwili. Tak, tylko niepotrzebnie odcinek przedłużam. Tak. Tak! Nie wiem. Dobra, to by było na tyle. Do następnego odcinka. Żegnajcie. Goodbye i goodbye. No. Trzymajcie się i w niedzielę będzie nowy. No i cześć.